Siemka wam, tutaj, tutaj ze Strzelowej chciałam wam pokazać y, filmik porównawczy konia Schleicha y, do koni Breyer. O ten filmik mnie prosiła Wika Peruń. I to jest od razu filmik dla Love Ruffian Horse. Pozdrawiam was serdecznie, dziewczyny. Y, no dobrze, to może najpierw zacznijmy od porównania konia Schleicha do Traditionala. Ym, no dobrze. Y, Traditional ma jakoś od dwudziestu pięciu i dwóch centymetra. Jeśli mogę się mylić co do wielkości koni, to bardzo przepraszam. Tak wygląda mm, konik do ocenki. No. Ym, Okej. Okay. Teraz do klasika. Klasik ma jakoś od dwudziestu dwóch i ośmiu do piętnastu i dwóch centymetra. Tak wygląda. Ym, teraz yy, Stable Matches. Stable Matches ma jakoś od czternastu do dwudziestu pięciu. Tak wygląda Schleich do Stable Matchesa. I jeszcze Mini Winnies. Mini Winnies ma jakoś od czternastu i pięciu do osiemnastu i pięciu centymetra. Tak wygląda koń Schleich z koniem Mini Winnies. No dobrze, no to jest właśnie ten link porównawczy. I jeszcze raz serdecznie pozdrawiam Was, Wika Peruń i Love Ruffian Horse. No dobrze, no to do zobaczenia.